Beata Piechota, witam w piątkowym wydaniu programu lokalnego. W dzisiejszych wydarzeniach m.in. o podsumowaniu akcji Bezpieczna droga do szkoły, poszukiwaniu pracowników. Zapytamy o dalsze losy Gazety Powiatowej i porozmawiamy z Eddiem Martinem. A rozpoczynamy od problemu z trudną sytuacją na rynku pracy. Niepełnosprawni bezrobotni zarejestrowani w Powiatowym Urzędzie w Zgierzu mogli ostatnio uczestniczyć w giełdzie pracy, podczas której przedstawiono kilka ofert zatrudnienia. Sprawdziliśmy, czy taka forma wstępnych rozmów kwalifikacyjnych odpowiada osobom ubiegającym się o pracę. To nie pierwsza giełda pracy, która odbyła się w Starostwie Powiatowym w Zgierzu. Wielu pracodawców chce na takim spotkaniu znaleźć potencjalnych kandydatów, których warto zatrudnić.
Dziś giełda jest tylko dla osób niepełnosprawnych z orzeczonym stopniem niepełnosprawności znacznym bądź umiarkowanym.
Jak nie znajdę nikogo w urzędzie pracy, to do opieki, idę do domu opieki.
Na giełdzie oferowane były stanowiska związane ze sprzątaniem budynków Poczty Polskiej na terenie Zgierza, jak i posada pracownika nadzoru placówki poczty. Często mówi się, że ciężko znaleźć pracę. Jak się okazuje, coraz trudniej też o dobrego pracownika.
Przyrobi 2 dni, jest niesumienny, nie pracuje, nie chce robić. Taka jest sytuacja na rynku. Płacze się, że nie ma pracy, a jak jest ta praca, to się nie chce pracować.
Do starostwa przybyło wielu bezrobotnych zawiadomionych przez Powiatowy Urząd Pracy w Zgierzu.
Poszukuję pracy, ale choruję, no po 50 to trudno dostać.
No jeszcze w tym wieku, prawda, to jest...
Na cukrzycę choruję i na serce.
Ja jestem po udarze. No, że z pracą chodziłem, szukałem, jest ciężko, no nie, bo każdy jak się spyta, sam wiek, ja już 60 lat skończyłem, sam wiek, jeszcze ten udar i no po prostu każdy się boi.
Osoby z orzeczeniem o niepełnosprawności zamykają się często w czterech ścianach, a marzenie o pracy traktują jako niemożliwe do zrealizowania.
To błąd. Dziś pracodawcy cenią takich ludzi. I nie chodzi tutaj tylko o dobra finansowe, które czerpie firma z powodu zatrudnienia osoby niepełnosprawnej. Pracodawcy doceniają ich sumienność i chęć realizacji wyznaczonych celów.
Jestem rzetelny, komunikatywny i dobrze się sprawdzam na każdym stanowisku.
Niepełnosprawnych od ponad 25 lat wspiera Fundacja Aktywnej Rehabilitacji. Od niedawna zajmuje się ona aktywizacją zawodową osób z uszczerbkiem na zdrowiu.
Takie osoby są bardzo ambitne, chcą pomimo swojej niepełnosprawności dalej pracować, kształcić się, rozwijać się, zarabiać i być przede wszystkim niezależne.
Bezrobotni twierdzą, że organizowanie giełd pracy to trafiony pomysł.
Rzadko jest organizowany w Zgierzu, mogłoby być trochę częściej, to częściej bym bywał na takich giełdach.
Po 20 odbędzie się giełda pod strefę w Strykowie na pracownika przepakowań bądź pracownika chyba pod Raben. Nie wiem dokładnie, ale będzie na pewno giełda.
Informacji na temat kolejnych spotkań szukać można na stronie internetowej Powiatowego Urzędu Pracy w Zgierzu. We wtorek 10 września Muzeum Miasta Zgierza szczelnie wypełnili harcerze. Wraz z innymi miłośnikami historii przybyli na spotkanie z Krystyną Małkowską-Żabą, wnuczką założycieli Harcerstwa Polskiego. Był tam także Kuba Niedziela.
Co wspólnego ma Zgierz z ruchem harcerskim? Odpowiedź, że działa prężnie w naszym mieście drużyna ZHP nie wyczerpuje tematu. Dzięki wtorkowej wizycie pani podharcmistrz Krystyny Małkowskiej-Żaby dowiedzieliśmy się wiele o genezie ruchu harcerskiego w Polsce.
Jestem wnuczką założyciela Harcerstwa Polskiego, Andrzeja Małkowskiego i jego żony Olgi Małkowskiej. I właśnie rodzina Andrzeja Małkowskiego pochodzi częściowo ze Zgierza.
Andrzej Małkowski był synem Heleny Zachert, a więc wywodził się z rodziny, która miała olbrzymi wpływ na rozwój naszego miasta w XIX wieku.
Pierwszy członek naszej rodziny, Jan Fryderyk Zachert, przyjechał do Zgierza, brał udział w przygotowaniu tak zwanej umowy zgierskiej. W 1822 postawił zakład włókienniczy, sukienny. I to był początek miasta, właściwie Zgierza jako miasta przemysłowego, a początek również okręgu łódzkiego jako okręgu przemysłowego.
Obecność Jana Zacherta, osoby, która wiele rodzinnych pamiątek przekazała lokalnemu muzeum, nie była przypadkowa. To on był inicjatorem zaproszenia pani podharcmistrz, na co dzień mieszkającej w Anglii.
Spotkali się ci państwo w 2011 roku. Odnaleźli się. Okazało się, że są z dwóch głównych linii Zachertów. Pan Jan zaproponował nam spotkanie ze zgierskimi harcerzami.
Na spotkaniu w muzeum pojawili się zarówno przedstawiciele Związku Harcerstwa Polskiego, jak i Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej. Noszenie munduru to dla nich swego rodzaju zobowiązanie.
Każdy stara się być coraz lepszym i w myśl tych zasad jakoś próbujemy sobie przeżywać te nasze przygody.
Wracając do bohaterów wtorkowego spotkania. Andrzej Małkowski przetłumaczył na początku XX wieku książkę Roberta Baden-Powella o skautingu i postanowił zaszczepić ideę samodoskonalenia polskiej młodzieży. Z jednym dodatkowym elementem. O ile skauting był ruchem apolitycznym, polskie harcerstwo miało m.in. przygotowywać młode pokolenie do walki o niepodległość.
Dziadek w 13 roku, 100 lat temu akurat, zaprowadził pierwszą drużynę harcerzy polskich na tereny Anglii, jeszcze przed niepodległością, i zafrunęła polska flaga nad nimi.
Opowieść o Oldze i Andrzeju obfitowała w wiele elementów dramatycznych. Twórca polskiego harcerstwa zginął w młodym wieku, gdy statek, którym podróżował, rozerwała mina morska. Po jego śmierci ideę harcerstwa propagowali zarówno żona, jak i syn oraz, czego dowiodła wtorkowa prelekcja, także wnuczka. Spotkanie odbyło się w ramach 28. Zgierskich Spotkań Muzealnych.
Zgierscy policjanci i strażnicy miejscy w ostatnich tygodniach przeprowadzali akcję pod tytułem Bezpieczna droga do szkoły. Spotykali się oni z dziećmi w wieku wczesnoszkolnym i przedszkolnym, wpajając im wiedzę dotyczącą bezpiecznego poruszania się po drodze. Wzorem lat ubiegłych Komenda Powiatowa Policji oraz Straż Miejska w Zgierzu w pierwszych dniach września zapoznawały najmłodszych z prawidłowymi zachowaniami podczas drogi do szkoły.
Dzieci uczą się w czasie takich zajęć, jak bezpiecznie zachowywać się w obrębie jezdni, jak zachowywać się bezpiecznie w kontaktach z osobami obcymi, w kontaktach ze zwierzętami.
Jeśli są wożone przez rodziców samochodem, w jaki sposób powinny być przewożone.
Akcja Bezpieczna droga do szkoły zostaje w pamięci najmłodszych.
Przez te kilka lat zauważyliśmy tendencję do tego, że jeśli chodzimy już po szkołach, dzieci dokładnie wiedzą, gdzie przechodzić, wszystko pamiętają i to jest bardziej na zasadzie przypomnienia i to dzieci odpowiadają na nasze pytania, a nie my opowiadamy.
Niektóre dzieci doskonale zdają sobie sprawę z tego, co oznaczają poszczególne światła znajdujące się na sygnalizatorze. Na jakim można przejść światełku?
Zielonym.
A na jakim nie?
Czerwonym.
Dzięki takim spotkaniom wiedza ta jest utrwalana. Nauka poprzez zabawę sprawi, że najmłodsi drogę do szkoły pokonywać będą na pewno bezpiecznie.
Buta ci zawiążę ci buta, bo się rozwiązał. Ojej, czerwone, chodź szybko. Dobrze było?
Nie wolno się zatrzymywać. Niektóre dzieci mogą się wiele nauczyć.
Najmłodsi dostali od stróżów prawa pamiątkę, wyjątkową bransoletkę.
Żeby uwidocznić wszystkie dzieci, które przechodzą przez jezdnię.
Policja i Straż Miejska pojawiała się w ostatnich dniach nie tylko na spotkaniach z dziećmi. Służby mundurowe widać było także przed placówkami oświatowymi.
Zdarzało się tak, że policjanci ujawniali wykroczenia w ruchu drogowym. Zazwyczaj chodziło o źle zaparkowany pojazd, o przejechanie niezgodnie z przepisami, czyli przejechanie na czerwonym świetle, ale powiem szczerze, że kierowcy, widząc, że te patrole są w rejonie tych szkół, starają się tych przepisów nie łamać.
I oby teraz, gdy policja już codziennie pod szkołami pojawiać się nie będzie, kierowcy także mieli głowy na karku i oczy szeroko otwarte. Niedawno działalność zakończył ilustrowany tygodnik zgierski. Czyżby teraz czarne chmury zbierały się nad następnym tytułem prasowym? Lokalni działacze Prawa i Sprawiedliwości uważają, że wydawany przez starostę zgierskiego Puls Powiatu nie powinien zamieszczać płatnych reklam. Szczegóły Kuba Niedziela.
9 sierpnia do redakcji lokalnych gazet, stacji radiowych i telewizyjnych trafiło pismo Zarządu Komitetu Terenowego Prawa i Sprawiedliwości. Czytamy w nim m.in. Od maja 2012 roku wydawany jest miesięcznik promocyjno-informacyjny powiatu zgierskiego Puls Powiatu. Miesięcznik ten zawiera liczne płatne reklamy podmiotów gospodarczych. Koniec cytatu. Według działaczy PiS-u stanowi to naruszenie prawa.
Według nas jest naruszona ustawa o samorządzie powiatowym. Artykuł 25b mówi, iż starosta zgierski, radny powiatu zgierskiego nie może prowadzić działalności gospodarczej ani działalnością gospodarczą zarządzać.
Dla autorów wniosku pobieranie pieniędzy za umieszczane na łamach gazety reklamy jest właśnie przejawem zarządzania działalnością gospodarczą. Pismo o możliwym naruszeniu prawa przez władze powiatu wysłano także do wojewody łódzkiego, Najwyższej Izby Kontroli, Krajowego Biura Wyborczego oraz Regionalnej Izby Obrachunkowej w Łodzi. Odpowiedź na razie nadeszła z tej ostatniej instytucji. RIO złamania prawa się nie dopatrzyła, argumentując, że zakaz prowadzenia działalności gospodarczej nie dotyczy sytuacji, gdy osoba reprezentująca samorząd wykonuje w ten sposób powierzone zadania publiczne. Działaczy PiS-u odpowiedź nadesłana przez RIO nie przekonała.
Tylko i wyłącznie ustosunkowała się do prowadzenia działalności gospodarczej, a nie do zarządzania działalnością gospodarczą. W związku z powyższym zwróciliśmy się po raz kolejny o rozpatrzenie sprawy z naszą wątpliwością, iż pan starosta Kozanecki zarządza działalnością gospodarczą.
Na początku września głos w sprawie zabrał starosta zgierski. W piśmie podpisanym przez Krzysztofa Kozaneckiego czytamy, że samorząd powiatowy nie czerpie z wydawania gazety zysków. Kwoty uzyskane z reklam przeznaczane są na bieżącą działalność tytułu, w tym zwiększanie jego nakładu. De facto więc starostwo na pulsie powiatu nie zarabia. Nie można więc mówić w tym przypadku o komercyjnej działalności gospodarczej. Tyle odpowiedź powiatu. Działacze Prawa i Sprawiedliwości oczekują wciąż na ustosunkowanie się do swojego pisma przez Najwyższą Izbę Kontroli oraz łódzkiego wojewodę.
Przy okazji dementują informację, że ich wniosek jest formą rewanżu za zamknięcie, m.in. głosami radnych Platformy Obywatelskiej, nowego ilustrowanego tygodnika zgierskiego.
Czas na zapowiedź kulturalną. Powinni jej wysłuchać wszyscy z Państwa, którzy chcą przyjemnie spędzić czas, pomagając przy tym innym. Znajduje się w miejscu, gdzie powstać ma hospicjum stacjonarne w Zgierzu, ale do jego wybudowania potrzebne są fundusze. Wszyscy, którzy chcieliby przyspieszyć proces realizacji projektu, mogą to zrobić podczas jutrzejszej imprezy Dzieci dla Hospicjum. O imprezie opowie wiceprezes Stowarzyszenia Hospicjum im. Jana Pawła II Marek Chyliński. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu. Jest to kolejna akcja, która ma wspomóc fundusze na realizację tego projektu. Akcja w postaci koncertu. Jak widzicie państwo, jedna z wielu akcji, które mogą przysworzyć nam dodatkowe fundusze. W sali Stowarzyszenia Śpiewaczego Lutnia odbędzie się w sobotę o 16:00 ten koncert. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa. Będzie można zobaczyć zespoły ze Spółdzielczego Domu Kultury. Dzieci pokażą się i to będzie też jakąś kroplą w morzu potrzeb dla hospicjum. W czasie tego koncertu chcemy przeprowadzić rozprowadzanie cegiełek na budowę hospicjum, a także przeprowadzić loterię. Mile będą widziane też jakieś drobne pieniążki, które też wspomogą realizację tej budowy. Tu jeśli można, pani redaktor, chciałbym też nadmienić o kolejnej akcji, jaką prowadzimy, zbiórkę makulatury. Już pierwszy krok zrobiliśmy na osiedlu Kurak. Teraz jest ten drugi krok. 21 września robimy zbiórkę makulatury przy pomocy też Rady Osiedla Proboszczewice. Zbiórkę makulatury to są też jakieś tam pieniądze, niewielkie, ale są i bardzo bym prosił mieszkańców Proboszczewic, jeżeli mają niepotrzebne czasopisma, gazety, które by mogły służyć jako makulatura, o wystawienie 21 w dwóch punktach. To jest przy szkole numer 10 i przy sklepie, to jest markecik taki. Może będzie potrzeba dojazdu gdzieś, to bardzo proszę do przewodniczącego Rady Osiedla zgłosić. My dojedziemy, będziemy mieli samochód, który pozwoli przewieźć to i serdecznie zapraszam.
Jeżeli Państwo nie mają planów na jutrzejsze popołudnie, zapraszamy bardzo serdecznie. Godzina 16, siedziba Towarzystwa Śpiewaczego Lutnia. Dodajmy tylko, że już jutro, w sobotę, w biurze poselskim posła Artura Dunina w godzinach od 10 do 14 będzie można oddać krew. Najcenniejszy dar. Serdecznie zapraszamy. Pozostańmy w temacie kultury. W dobrym tonie. Tak Miejski Ośrodek Kultury zatytułował cykl koncertów, na które zaprasza Zgierzan już od półtora roku. Ze sceny sali teatralnej rozbrzmiewał już rock, jazz i poezja śpiewana. W ostatnią środę Mokiem zawładnął blues i to w angielskim wydaniu Kuba Niedziela.
Polski Dzień Bluesa świętujemy 16 września. Tego dnia urodził się słynny gitarzysta B.B. King. Jednak zgierzanie swój Dzień Bluesa obchodzili kilka dni wcześniej. Do Miejskiego Ośrodka Kultury zawitał angielski przedstawiciel tego gatunku Eddie Martin, wspomagany na scenie przez polską sekcję rytmiczną. Dla basisty Łukasza Gorczycy była to już druga wizyta w Zgierzu. Rok temu występował u nas razem z Jackiem Moorem. Tym razem towarzyszył artyście nazywanemu ambasadorem brytyjskiego bluesa.
Z Eddiem akurat, no, mamy też wspólnych znajomych w Wielkiej Brytanii, więc on bardzo chciał przyjechać do Polski od wielu, wielu lat. Chyba od 5 lat rozmawialiśmy na ten temat, no i w końcu słowo się rzekło i voilà.
Choć muzyka bluesowa wywodzi się ze Stanów Zjednoczonych, duży wpływ na jej rozpropagowanie mieli właśnie artyści brytyjscy. To często dzięki nim amerykańscy nastolatkowie, a potem młodzież na całym świecie, docenili siłę bluesowych akordów.
When English people first started hearing blues in the 50s, there wasn't really much of an English tradition of English folk music that was interesting to young people. And when we heard this music for the first time, we all related to it instantly. And of course, you know the story of Eric Clapton and John Mayall and you know these early, and the Rolling Stones, these early bands who decided the blues is actually our voice too.
I choć scena bluesowa kojarzona jest z artystami nie najmłodszymi, muzyką tą zarażają się coraz to nowe pokolenia.
Od filmu Blues Brothers. To myślę, że to był taki początek, który tak w dzieciństwie dosyć uderzył mocno, że zakorzeniło we mnie tą pasję.
Wystarczyła gitara, bas, perkusja oraz harmonijka, by muzyka porwała publiczność. Dzieje się tak od lat i to pod każdą szerokością geograficzną.
Czytałem wczoraj jakieś takie fajne zdanie, które powiedział Keith Richards. Jeżeli nie znasz bluesa, to w ogóle nie bierz się za granie jakiejkolwiek muzyki.
Cała muzyka rozrywkowa opiera się na tej pentatonice bluesowej, na tak zwanych blue notach, czyli smutnych nutach.
Nie obyło się też bez smutnych akcentów pozamuzycznych. Wspominano gwiazdę pierwszego koncertu cyklu w Dobrym Tonie, gitarzystę Jarosława Śmietanę, który odszedł od nas na początku września. Zaplanowano już najbliższe koncerty. W październiku wystąpić ma zespół Varsovia Mantra, inspirujący się muzyką andyjską, natomiast w listopadzie do Zgierza zawita Cezik. Artysta znany głównie dzięki prześmiewczym teledyskom umieszczanym w internecie.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dziś dla Państwa. Proszę o pozostanie z nami. Już za chwilę gość tygodnia. Dziś rozmowa z wicestarostą zgierskim Marcinem Karpińskim. Do zobaczenia.